Ojej, Karinka wspięła się w maszynie, gonitwa się rozpoczęła. Dobrze przyjęła start Inwestycja. Karinka trzecia, niesie się jeździec, musi mocno z nią walczyć. Niesie się także Amadża, poprawia tutaj przy kanacie Jerseyka. Ostatnia jest wyrośnięta mocno Sayonara. Inwestycja teraz spada na miejsce czwarte. Karinka obejmuje prowadzenie, dalej Amadża, Jerseyka, ostatnia wciąż Sayonara. 900 metrów do celownika. Karinka, Amadża, Jerseyka, Inwestycja, ostatnia Sayonara. I do celownika zostało jeszcze 650 metrów. Karinka, Amadża, te dwie klacze z przewagą, za nimi teraz rozpędza się Inwestycja, chyba nieco słabnie Jerseyka, wciąż daleko Sayonara. Amadża atakuje Karinkę i ją wyprzedza, to jest jeszcze 300 metrów do celownika, ale Amadża zwiększa przewagę. Teraz rozpędza się Sayonara, ależ ona kapitalnie teraz idzie. Amadża, Sayonara walcząca z Karinką, tuż za nimi Inwestycja. Amadża wygrywa gonitwę łatwo, druga Sayonara, trzecia Karinka, czwarta Inwestycja i teraz kończy Jerseyka.